Beta?
No tak.
To
Should be able to
Czy nie alfa.
ruszamy.
plug it back into the simulation from here.
13.
Ready? Here we go.
Ready.
Ready to rumble.
2, 1, 0.
Get ready, caramba.
Teleport na arenę.
Up for a dungeon crawl to take back the ship's biomedical systems?
No. Czekaj, bo ta pani musi nam wytłumaczyć, o co chodzi.
Watch for a pattern. The most repeated color will probably
No szybciej,
Właśnie.
trace out the way in.
szybciej.
Color will O kurwa, przeczytałem, no.
No, przeczytałeś.
Zdążyłem. Zdążyłem, no.
Elegancki kolorek miał być. Skaczemy.
No, co jest? Halo.
Looks like your standard lock and key puzzle.
No. The color that appears most door.
Find keys, match the right one to its locked door.
Nie bić mnie tu.
Dobra, zielony.
That's green. That's pink.
Tak to się robi.
Nie.
That's yellow. That's blue. That's yellow.
Ile? Jeszcze jeden.
O kurwa. Nie dorzuciło mnie trampolinka?
Dobra, idę po niego. Albo i nie.
Który kolor pierwszy robiłeś?
A, zielony. Tak mi się wydaje. Czekaj, bo mnie znowu gryzie.
Osłaniam cię, osłaniam cię, osłaniam cię.
No, nie wychodzi ci coś.
<laughs> Dobra, właśnie tam. Biorę wszystkich na klatę, kurwa.
Lecę, lecę.
That's yellow.
Ty kurwa.
You've unlocked your path forward. Just make sure you choose the right door now.
Dobra, co teraz?
Dawaj do zielonego.
Go to green.
Tak mi się wydaje, że zielony. Ale mnie gryzie.
A jebana porlowia.
Bijam się.
Looks like your standard lock and key puzzle.
I nie, to nie był zielony.
Find keys, match the right one to its locked door.
<laughs>
Jeszcze raz.
Żółty.
That's yellow.
Żółty? Dobra.
Podniosłem pierwszy. Kurwa.
Jedziemy dalej. Ja też podniosłem żółty.
That's yellow.
Ale pojebana ta misja jest.
Gdzie tu jest jakieś przejście? Elegancka misja, o co ci chodzi?
Kolejny żółty.
That's yellow.
Pozazdrości tylko taki. No i jeszcze spadłem.
Ty tapedziaro, ty kurwa.
Nie, to trzeba wybić wszystko, bo mnie odbija.
Rura. That's pink.
That's pink.
Co za menda z niej.
That's green.
Jeszcze raz. No nareszcie, ile można?
That's blue.
Czyli?
You've unlocked your path forward.
Czyli...
Just make sure you
Jaki
Żółty!
choose the right door now.
mówiłeś?
Żółty, kurwa.
Pewny jesteś?
Nie wywalę żółty. Uwaga.
<laughs> Biegnij.
Maybe stepping on those
Jest.
Jest, dobra.
panels will show their true colors.
Teraz misja. Ja idę w tą stronę.
Pamiętaj kolor pierwszy, kurwa. Co to za kolor? Pink? Nie, kurwa, to przeszkadzają teraz. O Jezu, to są te aktywatory.
No jest, aktywuj.
Pane, to jeszcze gorsze.
O, ślepa uliczka.
To będą przeszkadzać zjeba.
Ja to już lepiej ten było, z linkami tutaj.
No.
That's pink.
Pink. Pierwszy pink ja mam. A ty? Miałeś przy...
A ja nie mam nic.
No to różowy, jak coś pamiętaj.
That's blue.
O Boże. <clears throat>
Pamiętaj, że tu mam trochę mniej
Dobra.
Wy chyba szybciej skończycie tę misję na Alfę niż ja tą jaskinię
czasu.
That's blue.
przejdę.
Nie zapomnij, że tu mamy mniej czasu niż tam.
O, 24 minuty, spokojnie.
No, tylko widziałeś, ile się tłucze tego bossa.
Ja już zgubiłem się.
That's yellow.
Dobra, jest tutaj ten.
That's green.
Co, już wyskoczyłeś do góry?
No. A dół zrobiony cały? Nie widzisz tam jest, no.
Ja mam wszystko ginie. Tak się to robi.
That's green. That's pink.
Jeszcze jeden.
Znam życie to turret jak się postawi w barierze, to nie atakują dników za barierą.
Nie, nie atakują.
No.
O kurwa, gdzie on jest?
Tam jak normalnie by się strzelało.
Na dole? Chyba na dole.
Nie.
Dobra, te Yeti mnie biją po 10.
Ja pierdolę, gdzie on jest teraz?
Nie, no, znowu sobie tych zupek nie wziąłem. Bycie. Kutas.
Dobra, chyba go znalazłem.
Brom.
Czekaj, bo coś mi bije, aha. Jeszcze mnie rzuci pewnie.
No nie tak? Jest na górze chyba, nie?
Jest.
No tam, no.
That's pink.
No that's pink jeszcze.
Hope you're still following the right colored path.
No to that's pink, kurwa.
No to jazda.
Skacz tam, that's pink.
Ja muszę dolecieć przez całą mapę.
To co, ja będę szybciej niż ty? Z dołu?
Możliwe. Ja musiałem przelecieć całą mapę z powrotem do tego ostatniego. Tu jest żółty.
Uwaga!
No, odpalaj.
Uaaaa!
Careful, it's got
Jest!
Yeah.
sentries guarding access to the next port.
Dobra.
Jebał to pies.
Ile można?
Teraz żółtego zabijam, żółtego zabijam.
Kill. O.
That's yellow.
Żółty pierwszy.
Yellow, okej.
Pamiętaj, żółty pierwszy. O, to będzie łatwiej, bo przynajmniej glinki trzeba zabijać.
No.
Chociaż chuj wie.
That's blue.
Ginże. A to twoja wiwerna.
Co mojego?
That's green.
To tu jest łatwo teraz. Jak jeszcze to leci na ciebie.
Akurat łatwo się wylosowało.
That's yellow.
Dawaj.
That's yellow.
Szmata.
O, spadłem.
That's green. That's blue. That's green.
Co jest?
Ile jeszcze?
That's pink. That's yellow.
No, obracaj się, obracaj. Jeszcze trochę. A już leci to do ciebie to.
That's yellow.
Dolecę? Nie dolecę.
That's blue. That's pink.
O, no te w buście
Jeszcze dwa.
Jeszcze jeden.
to mi biją mocno.
Tam jest 50 metrów.
O kurwa, gdzie ja poleciałem?
A pamiętasz, jakiś ten zaczął bić? Żółty chyba.
Żółty, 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 no. Nie, to...
Dobra, tu jest 40 metrów.
Miejmy nadzieję, że to się sprawdza, to nasze, kurwa.
That's pink.
Dobra, teraz żółty kolor.
Hope you're still following the right colored path.
O, tu jest.
Wbijaj.
Płynę. Yellow Portal. No, może będzie. Opa.
Okay, that one's a monster.
Okej.
But it's the last thing standing between you and biomedical control.
Dobra, to już wiemy, o co kaman.
No.
Macro Summoner.
Dobra. Pokazuj mi, co tam trzeba zbierać.
Yellow, blue.
Yellow, blue, yellow.
Blue.
Czekaj, ja sobie zupkę muszę wypić.
Kurwa, dałby się jedno.
Co nie mówisz, że chcesz?
<laughs> Może bym szybciej biegł.
Blue, yellow, blue.
Wystarczy powiedzieć, tak wyślę zaraz paczkę. Żaden problem.
Yellow, blue. Wiadomo.
To daję, jestem koło ciebie.
Mi już makle i ten dalej przecież tam jest przesłany, nie?
To łapaj tu.
<clears throat>
Tam gdzieś leży.
Dobra, bo...
No, do tego. Do Cytroksa za chwilę dojdzie.
No.
Ile jeszcze? 4, 6.
W sumie teraz sprawdzę.
4, 4.
A w ogóle... Aha, okej.
Blue, yellow, yellow. I tu było blue gdzieś. Tu jest blue. Coś mi zniszczyło.
Pierdala!
Klatę mi zniszczyło już.
O kurwa.
W ogóle, bo kojarzycie, że tutaj w tej
Yellow jeszcze jeden.
Nie ma żółty.
jaskini ta woda zadaje obrażenia, nie? Lodowej. Tutaj na przykład ja sobie chciałem sprawdzić, czy temu Shadowmane'owi obrażenia wyłączają ten niewidzialność i wyłączają, ale mi się teraz tak zbugował, że jak normalnie chodzi to na kucaku, jak włączam niewidzialność to też na kucaku.
Gdzie ten jeden biedny niebieski, no? Ten żółty znaczy. Tu jest zielony, żółty.
Ja już biłem tego jednego małego.
No dobra, ale gdzie jest ten?
Jeszcze yellow.
Ja go tu nie widzę.
Tu go nie ma, tu go nie ma, tu go nie ma.
Tutaj go też nie ma.
Na środku jest rura.
Dawaj, kill go. Pompę to trzeba na tego dużego zostawić.
No już chyba, no. Czyli kolejne kolorki.
Ja, kolejne kolorki. Green, pink.
Shit. Green, pink.
Okej, to tu mamy tak.
No to pink, pink. Zielony też.
Różowy, różowy, różowy. Jedziemy dalej. Zielony. Tu żaden z nich. Zielony, zielony.
Przy okazji się kolorów nauczymy.
Różowy. <laughs>
<laughs> Trochę chujowa misja, bo a co by powiedział daltonista, jakby miał robić te kolory, kurwa?
Patrz, i już zostało tylko ten. Jakoś by miał robić, że latałby po wszystkich, prądem by go kopało.
<laughs>
Jeszcze dwa, zielone.
Na środku pewnie.
Pewnie tak.
A jak? Raz, dwa.
A jak? To już małego ściąć. Jeszcze żyjesz.
Bo rękawiczki mi kurwa zjebało.
Dawaj, ścinaj tego. Wal dużego.
Pa, dwa hity dostał i już się zablokował. Widziałeś go, skurwiela?
Dobra, ja. Trzecia fala.
Zajebałem mu po oczach i chuj.
Co to samo znowu?
Pink, green, o no.
Okej, no.
Chyba zdobywamy bazy jak na rugby.
Ten. Patrz, jeszcze może alfę zrobimy.
Rugby trzeba co robić.
A to widzę, że biegniemy razem w tą samą stronę.
To zwracaj.
Ja idę na środek.
Bez sensu.
Na środku są wszystkie cztery. Chyba mi macki jeszcze biją. Żółty, żółty, żółty.
O, pink, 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 pink. Green, pink, green, pink.
Pink, green.
Co jest?
Green. Tu jest green, tu jest jeszcze dwa różowe.
Tak mnie zlagowało, jakby miał mnie z misji wyjebać.
Wyłączę zaraz ten stream, bo w końcu mnie naprawdę wyjebie.
No wyłącz, wyłącz. Bo jeszcze dwa różowe.
Obczaj środek.
Przeleciałem już tam na samym początku przeleciałem tam.
Pink jest. I pink jeszcze jeden, tak?
No, jeszcze jeden. No to już mogę zabić, to jak mogę, to mogę. Jak mi pająki biją.
Jest drugi pink, kurwa. I na pizdę też szmatę.
One less baddie to worry about.
Trzy.
Poszło.
Ubiłeś się?
Tak. Rura bardaszana.
Elegancka misja zrobiona.
Rękawiczki mi poszły. Z dymem.
Mi poszła klata, rękawice.
There. I reset the ship's